Chodź, chodź, chodź. Chodź do mnie, chodź. Chodź, ty jesteś moja. Moja, tak, to jest moja perełka. Już drugi raz. Taka śliczna moja. Nic się nie boi. Można ją pogłaskać. Można wziąć legalnie na rączki. Chodź, chodź do mnie, chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. No tak, tak, tak. Śliczna jesteś, śliczna, no. No siadaj tu, siadaj. Siadaj tu, siadaj. Siadaj, siadaj, siadaj. No, moja, moja. Tak, no taka troszkę niedotykalna jestem. Troszkę taka niedotykalna jestem, no. No taka śliczna moja. Śliczna perełka, śliczna. Śliczna, śliczna, no. To jest właśnie taka moja perełka, no. Taki śliczna dusieczka jest. Tu, tu, tu. <laughs> No, tak, nie. Nie wolno jej ruszać. Nie wolno jej ruszać. Nie wolno, nie wolno. Nie. Nie. No już, już, już. No już, już, już. Tak, tak, tak. Śliczna jesteś, śliczna. No, śliczna? Jestem, tak. Chodź do pana, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tak, proszę zobaczyć, jaki to jest gołąbek. On się w ogóle nie boi mnie. Można go pogłaskać. Tak, to jest moja perełka. No, śliczna, śliczna moja. No tak, tak, tak. Tak, tak, tak. No, pokaż się jeszcze ładnie, pokaż się. No widzisz. Śliczny jesteś. Moja perełka.